Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie dostaniecie, o Boże, nie zostawicie łapki w górę, to zdarzy się bardzo zła rzecz, a mianowicie jutro, czyli w niedzielę, mimo tego, że jest niedziela i tak będziecie musieli iść do szkoły, dostaniecie maila, czy tam SMS-a od nauczyciela, że jednak szkoła jutro będzie. Więc jeżeli nie chcecie jutro iść do szkoły, to lepiej w tym momencie zostawcie łapkę w górę, aby być bezpieczni. Tak więc łapka w górę i oglądamy. I jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer rgmc.pl, tryb Megadrop, ponieważ serwer wystartował wczoraj. Aktualnie jest godzina chyba 10, jest 100 graczy, więc jak na 10 myślę, że dużo. Edycja będzie trwała naprawdę bardzo, ale to bardzo długo. I dodatkowo uwaga, dzisiaj o godzinie 16:00 będzie event klatki 1 kontra 1 o 20 zł Paysafe Carda, więc zapraszam wszystkich o 16 na serwer klatki o Paysafe Carda 20 zł, ale na klatkach jest wymagana paczka AirGuard, więc jeżeli macie AirGuarda i chcecie się tutaj bić, no to zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na serwer. No i co? No i zapraszam was wszystkich tutaj do grania. Jeżeli nie lubicie megadropów, to na serwerze mamy również tryb Survival 1.15.2, więc jak ktoś lubi najnowsze wersje, to również zapraszam. I już nie przedłużając, a jeszcze jedno. Jeżeli chcecie mieć taką fajne skrzydła i za darmo całkowicie, to zapraszam was na moją paczkę AirGuard. Link do pobrania paczki będziecie mieli w opisie i takie skrzydła możecie sobie wybrać na Discordzie tej paczki. Jest do wyboru 120 skrzydeł, więc no. Tak więc miłego oglądania.
4.
Fajnie, Unix.
No tak, no pan <laughs> Unix,
No Unix, kurwa.
Fajnie robisz.
super jesteś Unix.
Dobra, ty Unix jesteś kurwa rozjebańcem. Wypierdalamy go.
Wiedziałem, że Unix zepsuje.
<laughs> Laga PC.
Wywalcie go, kick Unix. Kick Unix i HP zastąpi Unixa.
Tak, odpalę.
Odpalę MC od nowa.
Jezu, jaki retard.
Jezu.
Chodź tu apę bliżej, no.
No.
Dobra, to dla testu dawać. 3, 4.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo mi kurwa
Dobra.
Patrzcie kurde na F5 i zobaczcie, jak to kurde wygląda od góry. Tak na górę na F5, popatrzcie. Przecież upośledzony jakiś trójkąt bermudzki.
Ale tak dobrze wygląda tak dobra.
Dobra, może być, dobra, niech będziesz.
Czekaj.
4. Dobra.
Dobra, mniej więcej równo.
No dobra, może być. To ty zepsułeś głównie.
<laughs> Nie!
No tak.
No przecież <laughs>
Ja jestem za szybko trochę.
Jezu, jaki dzban.
to trudno tak to co do sekundy.
No to jak to, kurde.
Dobra, taniec wykonany.
Najlepiej to by jakiś timer by się zrobiło na serwerze. Który na czacie by printował, to by się zrobiło.
Jak to są jeszcze fajne? A weźcie, ten taniec chyba będzie dziwnie wyglądał, najlepsi kumple.
Dobra. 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 3, 4.
O,
O,
<laughs>
essa!
ale synchro.
Co do sekundy.
Milisekundy. Kurde, teraz jakbyś...
Dawać.
Gdzie jest ten pedał?
Gdzie jest Unix?
I'm down.
Unix problemy techniczne ma niestety, jak zawsze.
A P jak tam odmierza co do milimetra, gdzie ma stać, kurde.
Profesjonalno...
Ten tak chodzi i szuka, pa. Piksele liczy.
O, wrócił.
Wracaj tu, HP, do rzędu.
Do rzędu.
Dobra. Stań za nami jakoś, bo jest niesymetrycznie.
Tak dalej, tak za mną i jeszcze dalej, dalej, bo się nie widać. Dalej.
Albo na klocki stań.
O, dobra, dobra, i trochę w prawo. O, no, było, nie, w lewo!
W lewo, bo... <laughs> Dobra.
<laughs> Wywaliło go.
No i do... <laughs>
Dobra, nagrywamy.
Dobra.
Dobra, szybko. 3, 4.
I to by było na tyle. Ja myślę, że dlatego właśnie są lagi na starcie, bo jak widzicie, administracja zamiast tutaj pilnować serwera, to sobie tance urządza. Wszyscy dostali degrada, HP już nie jest technikiem, wszyscy wylecieli. Aktualnie technikiem jest polski palacz i robimy rekru na konsolę. Jak ktoś chce rekru na konsolę, to napiszcie mi swój nick w komentarzu, robimy rekru na konsolę, bo stara administracja, jak widzicie, nie zajmuje się serwerem. Ja również zostałem zdegradowany, tak więc RGMC nie jest już moim serwerem. Zdegradowali mnie i do zobaczenia już wkrótce na przyszłych moich serwerach. Tak więc do zobaczenia. Elo. Ło, zbugowałem się.